Czy to się kiedyś wreszcie skończy? Jak długo będziemy uwięzieni na tej wyspie? Ja już tu dłużej nie wytrzymam. Muszę wracać do domu. To porwanie wcale mi nie służy, a jakoś nie widać, aby ktoś ruszył nam na ratunek. No proszę cię, Ash, pomóż! Na pewno już wpadłaś na jakiś genialny plan, jak nas wszystkich stąd wydostać. Nie wierzę, że mamy aż takiego pecha. Nic się nie martw, Rosita. Na pewno się stąd wydostaniemy. Jesteśmy tu dopiero kilka dni. Wiesz, może jeszcze nie zdążyli się zorientować. Czasami zanim się zorientują, że ktoś zaginął, mija trochę czasu. Ale wierzę w to, że na pewno tak tego nie zostawią. Poza tym występujemy w teatrze. Jesteśmy prawdziwymi gwiazdami. Muszą nas szukać. I w końcu na pewno nas znajdą. Nie będziemy tak długo siedzieć na tej wyspie. Uwierz mi. No dobrze, teraz jakoś czuję się trochę lżej, ale ciągle tak się boję. Nie dam rady wysiedzieć tutaj kolejnego dnia. Oby nas ktoś wreszcie szybko uratował. No, to jak, moi kochani? Kto mi dzisiaj zaśpiewa? Mam ochotę posłuchać pięknej piosenki na dobranoc. Tak mi się jakoś lepiej zasypia. Jestem przyzwyczajony do tego, że słyszę wspaniałą kołysankę. No to dzisiaj może wybiorę sobie prosiaka. Chcę, żeby zaśpiewał jakiś prosiak. Zaraz zrobimy konkurs, który mi dzisiaj zaśpiewa do snu. O nie, on chce, żeby to był któryś z nas. Mamy my zaśpiewać. No to ja na razie nie chcę. Idź ty, Gunter. No idź, zgłoś się na ochotnika, bądź odważny. Idź, Gunter, zaśpiewaj mu coś do snu. Och, no dobra, w końcu to ja ciągle muszę być gwiazdą, muszę ratować ich wszystkich, bo inaczej sobie beze mnie nie poradzą. Hej, Maui, ja ci zaśpiewam, co byś chciał usłyszeć? O, ty, Gunter, to mnie chyba lubisz. No dobra, chodź, zaśpiewaj mi coś wesołego, wybierz coś, co lubisz. No i to była żywa piosenka. Takich rzeczy to ja mogę słuchać. Na wyspie bardzo mi się podoba. Teraz wreszcie nie jestem już taki samotny. To nie, może jedna osoba nie wystarczy. Więcej, chcę więcej. Niech zaśpiewa ktoś jeszcze. Znowu mamy śpiewać? Czy on zwariował? Cały czas ten człowiek chce nas wykończyć. Wiem Ash, ale cóż my możemy na to poradzić? Musimy śpiewać, dopóki nas ktoś nie ocali. Inaczej spędzimy na tej wyspie całe wieki. Gorzej, jak stracimy głos. Jak będziemy ciągle tak śpiewać bez żadnej przerwy, to wierz mi, nasze struny głosowe tego nie wytrzymają. No dobra, Maui, teraz ja ci coś zaśpiewam. No chodź.
Dobra, na dzisiaj wystarczy tego śpiewania. Idę się teraz zdrzemnąć. No nie, czy to znowu prawda to, co mówicie? Jakiś olbrzym porwał wszystkich wykonawców z teatru tylko po to, aby mógł ich słuchać? I jeszcze raz, jak wyglądał? Wielki, taki dość potężny, masywnej budowy, czarne włosy, lekko kręcone i naszyjnik z zębami. To ja już wiem, kto to był. To Maui, ale niemożliwe. On by kogoś porwał. To jest naprawdę dobry gość. Może tak nie wygląda, ale jest pomocny, naprawdę. Nigdy by nikogo nie porwał. Zaraz to sprawdzę. Muszę znowu go odnaleźć. Maui, Maui, gdzie ty się znowu podziałeś? Maui, halo, to ja, Vaiana. No hej, przecież znasz mnie. Przyszłam tylko pogadać. Maui! O, to Vaiana. Znowu mnie woła. Czego ona tym razem chce? Hej, Vaiana, tu jestem, możesz wpaść. O, Maui, ciebie zawsze tak trudno znaleźć. No nie wiem, czy ty nie możesz mieszkać gdzieś w pobliżu, w jednym miejscu, w takim normalnym domu, a teraz tu na tej wyspie, wiesz, krąży taka, no, plotka, że możesz przetrzymywać parę takich może zwierzaków z teatru. Coś o tym słyszałeś? Wiesz, nie denerwuj się tak od razu, ale może jednak masz jakichś sąsiadów tutaj, co? Sąsiadów? Sąsiadów to nie mam, ale mam współlokatorów, to akurat prawda. Wiesz, Vaiana, no... Potrzebowałem kogoś, z kim mógłbym trochę spędzić czasu, bo samotność coś mi ostatnio doskwiera. Ty już wcale tak często mnie nie odwiedzasz, a życie wiecznie gdzieś na wodzie też wymaga trochę poświęceń. A tak, to chociaż mam kogoś, kto mi zaśpiewa piosenkę, jak wrócę do domu rano przed wyjściem na morze. No i tak ciągle jest tutaj bardzo wesoło. Teraz wreszcie czuję, że żyję. Czyli to prawda, że przetrzymujesz tutaj zwierzaki? Oni są z teatru. No Maui, jak mogłeś? Nie mogą ci cały czas śpiewać. To jest niedopuszczalne. Wiesz, że to porwanie. Możesz za to pójść do więzienia. Chyba że oddasz ich i poprosisz o to, aby jednak byli dla ciebie łaskawi. Może wtedy jakoś to wszystko dobrze się skończy. Poza tym jesteś bohaterem, więc nie powinni nic ci zrobić. Może jakoś się dogadamy, co? Gdzie oni są? No, przyprowadź ich.
Hej, tu jesteśmy! Hej, ratuj nas! No szybko, pomocy! Potrzebujemy tego, aby ktoś nas wreszcie stąd wyciągnął. On jest nienormalny, każe nam ciągle śpiewać. Pomocy, pomocy! O, więc tutaj jesteście. Dobrze, że jesteście cali, ale no wiecie, Maui jest dość specyficzny, ale on jest naprawdę dobry. Na pewno wam nie zrobił krzywdy, prawda? Mieliście pewnie wszystko, czego było wam potrzeba. Tylko że musieliście śpiewać, no musicie go zrozumieć, bo on był naprawdę bardzo długo samotny, potrzebował towarzystwa, a wy tak pięknie śpiewacie. Jesteście gwiazdami, wszyscy was uwielbiają. Wcale się nie dziwię, że też chciał was poznać. No i ile tu siedzicie? 2 dni? 3 dni? Chyba nie było tak strasznie, co? Teraz zabieram was znowu do domu. Już nic wam nie grozi. Dziękujemy ci, Vaiano, naprawdę. Wreszcie będziemy wolni i możemy wrócić do naszych rodzin. Już nie musimy się tutaj parzyć w tych upałach. Tak ciężko było nam tu przetrwać, wiesz, to nie jest klimat dla nas wszystkich. My musimy żyć u siebie. A teraz zaśpiewam ci jeszcze piosenkę w podziękowaniu. Słuchaj. Och, Maui, wiesz przecież, że nie wolno porywać nikogo, ani zwierząt, ani ludzi. Nikomu to nie wychodzi na dobre. Mogłeś po prostu poprosić ich o koncert albo zapytać mnie, sama bym ci ich przyprowadziła. Albo, gdybyś już w ogóle chciał ich poznać, wystarczyło tylko dać znać albo przyjść na wyspę. Oni często mają u nas koncerty. To są naprawdę wielkie gwiazdy, wszyscy by ich szukali. Nigdy nie byłoby tak, że zostaliby zupełnie sami i nikt by tego nie zauważył. Nie rób tak następnym razem. Przyjdź do mnie, przecież jestem twoją przyjaciółką. No dobrze, Vaiano, wiem, że nie powinienem tak robić, ale naprawdę chciałem trochę poczuć trochę radości, pośpiewać, już tak dawno nie tańczyłem, to w ogóle nie moje klimaty, a oni tak fantastycznie śpiewają. No, przepraszam, już więcej się to nie powtórzy. Wracajcie już na wyspę i bądźcie wszyscy zdrowi, więcej nie będę wam przeszkadzał. A jeśli będę chciał kogoś spotkać, to przyjdę do ciebie. Na ciebie zawsze mogę liczyć, Vaiano.